Witam Was bardzo serdecznie.
This path will take us all the way through the mountain.
Narzekaliście, że... Ja może sobie przyciszę, żebym słyszał swoje myśli.
My people used these ways until the Soviets arrived and began digging.
Narzekaliście, że rzadko nagrywam ten kanał z grami i faktycznie nie da się ukryć,
What did they find down here?
Enough to make them curious. They used machines and explosives to dig deeper.
ale po prostu nie mam czasu, także to jest główny powód, dlaczego jest tak, a nie inaczej.
Did quite a lot of damage.
Zagramy sobie dzisiaj w Tomb Raidera, Rise of the Tomb Raider.
Many of the old paths collapsed, but it's safe now.
Nie od początku oczywiście, to nie będzie jakiś let's play, czy też nie będą to odcinki, nie będzie
Or it used to be.
That doesn't sound good.
to regularne nagrywanie, ale coś tam rzucę, bo faktycznie aż mi głupio, że ten kanał tak opuściłem.
Trinity must have found the old mining equipment. They're trying to finish what the Soviets started.
And there's no other way through.
I'm afraid not.
Gram teraz na karcie GTX 980 Ti, niestety nie jest ona moja.
Not anymore. This complicates things.
Jest to karta, którą dostałem na testy. Asus Strix, wersja podkręcona. Nie mam wprawdzie tutaj odczytu z MSI Afterburner, bo go wyłączyłem.
They're gonna bring the whole place down.
The Soviets destroyed much of the old paths.
Nie ma sensu chyba pokazywać. Jeżeli chodzi o takie testy bardziej praktyczne w tej grze i na tej karcie, to zobaczcie na moim głównym kanale
Those machines were not built for delicate work.
We'll have to sneak past.
Black White TV. Od razu wam powiem, że fuck, chyba trzeba uciekać. Od razu wam powiem, że żeby zagrać sobie na maksymalnych ustawieniach, czy maksymalnych, budowanych, bardzo wysokich ustawieniach tą grę w rozdzielczości 1440p, czyli takiej jak ja gram, trzeba mieć naprawdę niezłego potworka i dobrą kartę, dlatego że pamięć, jaką ta gra pobiera z karty, to jest, uwaga, ponad 6 GB. Ale jest na to myk, jest na to myk, wystarczy zmniejszyć tekstury. Ja może Wam pokażę teraz tą opcję, grafika. Zobaczcie, mam wszystko na, znaczy na wszystko. Po prostu mam wbudowane ustawienia bardzo wysokie, w rozdzielczości, jak mówię, 1440p i wystarczy tylko przestawić tekstury na wysokie i w tym momencie tego poboru pamięci będzie połowę mniej. Także jeżeli macie kartę powiedzmy z 2, 3 czy 4 GB pamięci, to wystarczy zmniejszyć tekstury. Chyba że nie gracie na maksa, tak czy inaczej, to wtedy problemu nie będzie.
Jacob, Jacob, are you there?
Także karta, znaczy gra naprawdę siorbie ostro pamięci z karciochy.
Can you hear me?
O, dobra, teraz nie jest bardzo, załatwimy.
This is bad.
Kuźwa, łuka, łuka, łuka! Nie trzęś mi się. Nie trzęś mi się, bo nie mogę trafić. Ja myślałem, że tam ktoś jest, a to... Nie got you.
No i co, masz mnie? Nie masz mnie wcale. Ja cię mam, cwaniaku. Będzie mi tutaj skakał. Przeszukamy gościa, jakieś kamienie na łeb się walą. O, tutaj coś się świeci, trzeba to podnieść. Gra generalnie bardzo fajna. Pierwszy raz wam powiem szczerze, gram w ogóle w Tomb Raidera. Nie grałem wcześniej, ale gra naprawdę bardzo fajna. Wciągnęła mnie, powiem szczerze. A tak naprawdę zainstalowałem ją tylko do testów. Coś się stało i się zesrało, że tak powiem, chyba na pewno. Ups.
Oh shit.
Oh shit, oh shit, oh shit.
Now what?
Now what? Nie wiem now what. Tu mamy coś do wzięcia, jakiś magnes czy coś tam. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie wiem, czy nie będzie klatryna zbyt mocno słychać. Interact. O! Mogę pchać. Okej. No, laska, a jak to się robi? Tak. Skacz, laska. O, mam noża.
This should come in handy.
No jasne. No dobra, już. Napatrzyłaś się? To lecimy dalej. Jak mamy nóż, to pewnie trzeba coś z tą liną zrobić, tak? No jasne. Ciach. Heh. Tak się robi. No i co teraz? Tam musimy przeskoczyć. Tego przeszukamy. O, tutaj znowu musimy coś przeciąć. Coś mnie nos swędzi. Nie wiem, czy na picie, czy na co. And muszę zejść na dół, tak? I tam wejść? Chyba, co? Czy tutaj coś będzie? Nie. Tu nigdzie nic nie ma, czyli muszę zeskoczyć. Może nie tak wysoko, ale... Okej. Dobra, tutaj widzę, że coś jest. Dupa. A. O, tutaj widzieliście, taki myk. O, tutaj, okej, dobra. Kolejny raz skok. Mamy skok udany. Dobrze, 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 dobrze. Znowu boczek. No i jesteśmy w domu, słuchajcie. Jest dobrze. Tutaj mamy jakąś mapkę. Bierz tą mapę, kobito.
Comrades, this report comes to you following unprecedented discovery in the mountains of Freedom Station.
To nie mapa. Comrades, this report. Nie będę was tym zanudzał, bo wy pewnie tego nie jesteście zainteresowani tym. Także pójdziemy dalej. I zanudzać was nie będę. O, grzybki. Halucinogenki zawsze są mile widziane. Tak jest, oczywiście tu podejdziemy i
Could this be part of the Lost city.
Lost City. Kasiora, dawaj kasiorę. Tutaj. Pieniądzory. Znowu coś leży.
At your earliest convenience, please acknowledge these communiques. We have received no
Zawsze uwielbiałem rosyjski akcent. O, tu byście chcieli mnie, kurna, normalnie wziąć w potrzask. I siema. Kurde, myślałem, że wpadł.
Too close.
No dobra, to może jakieś skillsy mamy. Skillsy, skills.
Separated again.
Dobra, mamy coś tutaj.
I just hope Jacob's still alive. I don't know exactly where I am.
Cannot high damage pistol bullets.
That's rapidly becoming the story of my life.
Land safely without damage from substantial. O, to mi się przyda.
Fighting to survive.
To lubię.
Yet strangely, I feel hopeful.
Craft explosive bomb. Nie, to nie.
There are incredible ruins all around me.
Nie. Faster crafting.
This must be part of the Prophet's lost city.
Czy ja wiem?
But how much more is true?
O, to.
The divine source. Could it really be?
Dobra, a co to jeszcze mamy w tych? Increase the amount of the sources, to się przyda. No i to było ostatnie. Dobra. Tutaj coś mamy. Bardzo mi się podoba. Pistol. To nie, to to sobie weźmiemy. Pistoletu rzadko używam. No i co, to wszystko już, tak? Po zawodach? No dobrze. O, tu, proszę bardzo, to trzeba oblukać.
This mural shows the Prophet preaching in Constantinople.
Muszę sobie siorbnąć soczku. Okej.
These ruins are incredible.
No i znowu ktoś tutaj jest.
Oh no.
Oh no, oh no. Oh no, oh no. A wiecie co, pieprzę to. Dawaj mi tutaj. Dawaj suppressive fire. Jaki grenade, kurna. Co mnie tu granatami będziesz traktował? Chodź tutaj. To nie będę strzelał, bo to tak nic nie da. No chodź. Już ty, kurna, ładuj, kobito. Mówiłem, że rzadko używam pistoletu, a tutaj ten pistolet, kurwa, jest taki... Fuck off. No i wybuchnie mi tutaj, no szkurka wodna, co za hamuwa. Dawaj mi kałacha. Co za goście, dobra, kałach, ruch. Poszedł. Jeszcze czegoś chciałeś? Masz. O ty, chamie.
Dobra, oberwał. W czachę. Nie jestem jakiś o ty, chamie. Debeściakiem, jeżeli chodzi o gry. Także wybaczcie. Skilla u mnie raczej nie zobaczycie. Ale po prostu na tyle, co ja gram w te gry, to i tak cud w ogóle, że gdzieś tam trafiam w kogoś. Co tu mamy? Nic nie mamy. Naboje. To mi się przydadzą. Naboje. Ja się ciebie nie boję, bo mam w dupie naboje. Wiem, to było kiepskie. Okej. Tam musimy iść. Tu nic nie mamy już więcej. Tam coś jest, a to w dupie z tamtym. Nikt mnie nie zaskoczy. O, tutaj musimy to, ten, tego, ten. A dlaczego? Bo dostaliśmy crafting tool. Albo to unlock new tile. Tears. To unlock new tears. O, tutaj jakaś skrzyneczka. Też ją sobie otworzymy. Co by nie było. O, tutaj do strzał. Strzały. Żeby strzały. O. Coś się zepsuło. A, to nie szkodzi. Ja pierdykam. O kurna, wysokości tak się nie robi. Dobra, już nie będę. Przepraszam, przepraszam. Tam się nie urwie to? Że tak kiepsko się trzyma. No idziesz, no. I ciach.
I can use these other cables to rip open the door.
Tutaj. No wiem, że możesz. A gdzie, co w związku z tym? Tu?
Someone tried to get through this door before.
No ba, pewnie tak. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tak myślałem, że ta ciężarówka będzie spadać. Przewidziałem to. Tu są jakieś linki, do niego trzeba będzie, pewnie do nich trzeba będzie szczelić. Co? Aha, przepchać, dobra. Okej. I teraz tak. Łuk mi dajcie, dajcie mi łuka. I tym łukiem szczelimy tu. To przytwierdzimy tu. O, tu jest jakaś... Co? Nie, tu jest coś. Tu nie będzie dokręcenia? Jak to nie, jak tak? No, no a w tą stronę. Dobra, sorry.
No już chyba kumam, o co chodzi. Tamto urwie to i będzie cacy. Dobra, to trzeba odciąć. Dobrze myślę? Siach. Poszło. Pum. No jasne, że tak. Patrzcie, co się dzieje. Ha. No i co? Się stało, że się zrąbało. Ups, ups, ups. Dobra, to tak miało być. Wszystko pod kontrolą. Cie. Dobra, to idziemy. Tam na górę. Tego mamy pełno. Znowu się powspinamy. Tamten dźwig coś trzeba będzie z nim zrobić. To było do... O kurka wodna. Do przewidzenia. Nie świeć tak, bo cię zauważą. No i grzybki? Czy mamy grzybków pełno? Nie. Grzybki są zawsze mile widziane. No i tu jak skoczę, pewnie ktoś mi wyskoczy. No jasne, kurka wodna, wiedziałem. Nie podchodź tu do mnie. Zobaczcie, jak w czachę mu dałem, widzicie? Ten też dostał. Proszę bardzo. Łapię skilla. No tutaj trochę było niezbyt... O, nie teraz przeładowywuj. Albo dobra, teraz. No chodź, chodź. Fuck off. Coś jeszcze chciałeś powiedzieć? Tak też. No i cholera jasna. O kurka wodna, nie widzę ich. Ale się pochowali. Spieprzamy. To chciałem. She's hit. You hit too. Hold your fire, hold your... Nie ma jakichś beczek, co wybuchają? Zobaczcie. Załatwiam jak się... No i co? Oj, coś mi się wydaje, że już nie mam nabojów. No to trzeba wziąć pistolet. No good, no good. Not at all. Tu widziałem naboje po lewą, zaraz sobie je podniesiemy. Proszę bardzo. Ładuj. Okej, no to była beczka. Czemu ja jej wtedy nie widziałem, tej beczki? Tam są do pistoleciku. No wszystko pełno tutaj mam, tak? Uuu, come on, come on. Come on, come on. Dobra, full mam, okej. O, to też full. Tutaj kasiora. Kasiory nigdy nie za wiele. No, weźmiemy sobie tą puszeczkę, wreszcie na granata. No, dobra. Co teraz?
Poczytamy sobie mongolskie znaki.
Now this makes sense. If I follow these directions.
Follow these directions. No, to będziemy follow robić. Oh, fuck! Ale jestem dobry. Normalnie jakbym tak skakał, to bym miał pełno w gaciach. A że jestem Larą Croft, to jestem debeściak. Grzybków już pełno. Nie ma grzybków. Tutaj, zobaczcie. Ciebach.
Gold sword hilt inlaid with jewels. This belonged to a Byzantine noble.
Dobrze. Dobrze. No, myślę, że coś tu jest. Ale nic bardziej mylnego. Dobra. Łuk. Łuk poproszę, łuk. Ciągniemy. Bez skojarzeń. Proszę. A ty, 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 ty. A tam coś jest. Co tam jest? O, backpack, znaczy plecak. Judu! Kurka wodna. I kasiora. Kurde. Dobra. Co? Map updated. Dobra. Come on. Dobrze, dobrze, to dobrze. Tu też pułapka, a tutaj coś mamy. Warto wejść zobaczyć.
We now have heavy equipment in place within the main cavern. We intend to gain access to some kind of temple, even if we...
Some kind of temple. Tego też mamy pełno. No dobra. Siup. Ja się tak nie dam łatwo. No i co? Aha. Dobrze. To dokończę tę misję i skończę nagrywać, bo to już... O kurwa. Znowu. No nie, no znowu granaty we mnie tu pakujecie. Dajcie pokój. O, sam się spalił? U. Jaki kurwa cwaniak, no. Noż ty chamie. O, chodź, dawaj mi tego. Co to jest? Bum! I co? Koleś? Taki cwaniak z ciebie? Tak też myślałem.
No, tutaj. Tylko na strzały leżą. Tutaj coś mamy. To pójdziemy. Zobaczymy. No, takie skrzyneczki to ja bardzo lubię. O kurna, a to jest... Aha, dobra. Cholera. Pogubiłem się trochę. Okej. Bow! Mam unlocked bow. Dobra. Tylko co z tego? Jak? Nie mam tu żadnego tego ogniska. O, mapa, to się przyda. Dobra, laska, bierz tą mapę i skaczemy. Okej. No, nie rób mnie tego. No i co? To zacięło się, ale jaja. No zobaczcie, jakie jest chamstwo, nie mogę się ruszyć. Ale bug w grze. No i jestem zmuszony, że tak powiem. Jestem zmuszony zakończyć to na dzisiaj. A miałem skończyć tę misję, no. Muszę wyjść z gry, bo się coś zwiesiło. Nie mogę nic zrobić. Kompletnie. Słuchajcie. Dzięki. Może coś tam nagram jeszcze niedługo, w niedalekiej przyszłości, ale to już po świętach pewnie, bo świętami nie dam rady. Także, a tu jest kamera, nie tam. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam. Do widzenia.